Cześć, witam w kolejnym odcinku. Jak widzicie, mam tutaj przed sobą warzywa. Niewielka ilość warzyw, niewielka różnorodność, yy, ale sałatka fantastyczna w smaku, aromatyczna. Taka, powiedziałbym, skromna sałatka, ale tak jak mówię, niezwykle aromatyczna. Tak więc zaczynamy działać. Pierwsze skrzypce gra tutaj kapusta. Kapusty mam kilogram. Tak więc przepisik z kilograma kapusty. Kapustę kroję na ćwiartki. I teraz oczywiście możemy pokroić nożem lub zetrzeć na tartce. Ja sobie zetrę. Zawsze to trochę szybciej. Oczywiście kilogram po zszatkowaniu. Może tam troszeczkę źle powiedziałem. Tutaj mam kilo dwieście, kilo sto, troszeczkę z haczykiem, ale takie frakcje, wiecie, ten głąb odchodzi. Także zostanie kilogram. Ja teraz sobie zszatkuję i działamy dalej. Teraz wymiana tartki i na tartce jarzynowej ścieram marchewkę. Marchewki mam tutaj czterysta gram. Do tej sałatki w zupełności wystarczy. Wiecie, sezon sałatkowy powoli dobiega końca. Niestety, co wszystko, co, co, co dobre, szybko się kończy. No ale nic na to nie poradzimy. Jeszcze możemy coś podziałać. Tak więc korzystajmy z ostatnich warzyw, które można kupić jeszcze w miarę w przystępnej cenie. Bo wiadomo, wszystko będzie drożeć. Także już nie będzie to tak opłacalne jak teraz, to robienie tych sałatek. Tak więc ja teraz sobie zetrę, zetrę marchewkę i działamy dalej. Marchewka starta, została cebula. Cebula w ilości dwóch sztuk. Dokładnie ważą dwieście gram. No ale dodacie sobie dwie cebule, czy trzy mniejsze. W zupełności to wystarczy. Jak widzicie, cebulę kroję w pół plastry. Teraz możemy ją rozdrobnić.
Naprawdę mało tych warzyw, mała różnorodność warzyw, ale sałatka jest fantastyczna. Jeśli chcecie, możecie tutaj sobie dodać yy, czy to paprykę, czy nie wiem, pietruszkę, natkę pietruszki, natkę selera, ale ja tutaj nic nie kombinuję. To jest taki, wiecie, klasyk sałatek. Sałatka bardzo dobrze znana, ale jeśli chodzi o smak, fantastyczna. A ja tutaj jeszcze dodam jedną przyprawę, którą uwielbiam. Wiecie chyba, o jaką chodzi, kto ogląda ten kanał. A chodzi konkretnie o przyprawę kebab. Uwielbiam sałatki, słuchajcie, z, z tą przyprawą. Po prostu uwielbiam. Warzywa mam ogarnięte, szybko, sprawnie, bez żadnego kombinowania. Teraz do, dosypuję jedną łyżkę soli. Oczywiście sól do przetworów, sól niejodowana. I musimy tą kapustę dobrze zdusić. Wygniećmy z tą solą, tak aby sól dotarła w każdy zakamarek naszej sałatki. Wiem, że będą słowa krytyki, bo znowu nie założył rękawiczek, ale każdy niech robi jak uważa. Tak więc warzywa wygniecione. Teraz przykrywam i odstawiam na godzinę. Warzywa odstawione, teraz możemy przygotować zalewę. Do garczka wlewam pół litra wody, czyli dwie szklanki. U mnie szklanka pojemność dwieście pięćdziesiąt. Dwie trzecie szklanki octu, ocet jabłkowy. Do tego półtorej łyżki przyprawy do kebaba. Półtorej lub jedną taką, taką konkretną łyżkę. Dwie łyżki oleju i sześć łyżek cukru.
Sześć. I to wszystko teraz muszę zagotować i delikatnie ostudzić. Zalewa zagotowana i tak jak mówiłem, odstawiamy, niech sobie delikatnie wystygnie. Ja przed chwilą patrzyłem, warzywa już fantastycznie zmiękły. Yy, kapusta już jest, już jest bardzo fajna, bardzo fajnie miękka. Tak więc za chwileczkę działamy dalej. Warzywa odstały swoje. Słuchajcie, ja tutaj ich nie odgniatałem, yy, nie, nie wygniatałem tego nadmiaru płynu, tutaj to jest. Zlałem tylko to, co było na spodzie. Tam wiadomo, najwięcej tej soli się zebrało, tak więc tylko to było odlane. I teraz dolewam zalewę, wymieszam. I ja to odstawię sobie jeszcze na około godzinę. Niech te warzy-, nie, niech te warzywa jeszcze delikatnie się przegryzą z tą zalewą. Ta kapusta już fantastycznie zmiękła. Przegryzie się i będziemy ła-, będziemy ładować do słoików. Ale zapach jest naprawdę fantastyczny. Skromna sałatka, tak jak mówiłem, ale jeśli chodzi o zapach i smak, petarda. Tak więc ja teraz to odstawiam, przykrywam, odstawiam i za chwilę działam dalej. Tak więc sałatka się przegryzła, możemy nakładać do słoików. Oczywiście słoiki wyparzone, tak jak nakrętki. No rzecz normalna, że zawsze się coś porozwala. Nakładajmy, upychajmy trochę, żeby jak najwięcej nam weszło tej sałatki. Ja mam przygotowane trzy słoiki półlitrowe. Sałatki zostanie, oczywiście nie zmarnuje się. Jutro do obiadu będzie jak znalazł. Chociaż może nie zostanie nic. Już zdążyłem sobie trochę podjeść. Naprawdę, jeśli chodzi o smak, no petarda. Coś fantastycznego. Teraz uzupełnijmy to jeszcze tym płynem, który tutaj mamy. Tutaj jest najwięcej tego smaku. To jest tak fantastyczne.
Jak widzicie, wchodzi dosyć dużo tego płynu jeszcze. I bardzo dobrze. Jeden słoiczek uzupełniony. Teraz oczywiście muszę przetrzeć. Dobrze wytrzyjmy, bo tak jak u mnie na przykład się rozlało. Chyba że będziecie to robić przez lejek, no to wtedy nie trzeba wycierać. Chociaż nie zaszkodzi. Teraz zakręcam, odstawiam i napełniam kolejne. Słoiki mam napełnione, tak jak mówiłem, trzy sztuki. Tutaj niewiele zostało, do obiadu jutro mało, trzeba będzie dorobić. No ale to, to i dobrze. Słuchajcie, teraz będę pasteryzował. Jeśli chodzi o pasteryzację, tą sałatkę, tą kapustę będę pasteryzował przez trzydzieści minut. Wiecie, bez żadnych szaleństw, żeby ta woda nie wiadomo jak się gotowała, tylko niech sobie lekko bulgota. A jak pasteryzować, to już chyba na koniec sezonu, no już chyba każdy wie. Także tego już nie, może nie będę tłumaczył. Tak więc ja teraz pasteryzuję. Tak więc aromatyczną sałateczkę mam zapasteryzowaną. Ostygnie za chwilę, ląduje w spiżarce. Wy, jeśli macie ochotę na taką skromną, ale niesamowicie pyszną sałatkę, działajcie, bo naprawdę szkoda każdej chwili. Sezon dobiega ku końcowi. Cóż, pozdrawiam Was wszystkich serdecznie, życzę udanego wekowania i do następnego.